Nadszedł Twój moment. Bóg ma coś niezwykłego przygotowane dla Ciebie. Już dziś, w ciągu zaledwie kilku godzin, zaczniesz odczuwać Jego potężną obecność działającą w Twoim życiu. Nie ignoruj tej wiadomości, ponieważ nasz niebiański Ojciec ma dla Ciebie wielkie plany. Dzisiaj jest szczególny dzień, naznaczony błogosławieństwami z nieba, które mają spłynąć na Twoje życie. Otwórz swoje serce i przyjmij wszystko, co Bóg dla Ciebie przygotował na tę noc. A gdy to błogosławieństwo się objawi, zachowaj je dla siebie. Bóg działa w ciszy, a wiele Jego największych dzieł dokonuje się bez zbędnego hałasu. Zaufaj Mu i przechowuj te obietnice w swoim sercu. Na koniec pomódlmy się wspólnie, aby wszystkie te błogosławieństwa wypełniły się w Twoim życiu. Ten moment będzie wyjątkowy, inny niż wszystko, czego dotąd doświadczyłeś. Ilekroć usłyszysz słowo, które do Ciebie przemówi, zadeklaruj swoją wiarę, mówiąc: przyjmuję to. Ojcze, dzisiaj jest dzień oczekiwania, dzień, w którym ma się wydarzyć coś naprawdę zdumiewającego. Wiem, że możesz przechodzić przez trudny czas, stawiać czoła wyzwaniom, które wydają się nie do pokonania, ale chcę Ci przypomnieć coś bardzo ważnego. Nawet w najciemniejszych chwilach boskie światło zawsze znajduje drogę, by świecić. Bóg nigdy Cię nie opuszcza. Życie jest pełne wyzwań, a droga często wydaje się przytłaczająca, bitwa zdaje się nie mieć końca. Kto nigdy tak się nie czuł? Być może właśnie teraz zmagasz się z sytuacją, która wydaje się bez wyjścia, z uporczywym bólem, problemem, który wydaje się niemożliwy do przezwyciężenia, a może nawet z Bożą ciszą, która zdaje się nie mieć końca. Ale słuchaj uważnie, Bóg nigdy się nie wycofuje. Wręcz przeciwnie, to właśnie w tych najtrudniejszych momentach działa ze jeszcze większą mocą. Bóg jest mistrzem przemiany. Bierze to, co zepsute, i czyni to nowym. Zamienia łzy w radość, niepewność w pewność siebie, słabość w siłę. Spójrz na przykład Dawida. Zanim został królem, był tylko młodym pasterzem, którego nikt nie traktował poważnie. Ale Bóg widział więcej, niż ludzkie oczy mogły dostrzec. Dawid ufał, nawet gdy wszystko wydawało się przeciwko niemu, a ponieważ uwierzył, Bóg dał mu moc i uczynił go wielkim przywódcą. A teraz spójrz na swoje własne życie. Ile razy Bóg ratował cię z niemożliwych sytuacji? Ile razy dawał ci siłę, gdy myślałeś, że nie dasz rady dalej? Jeśli zrobił to wcześniej, zrobi to ponownie, ponieważ Jego miłość do ciebie jest niezmienna i wieczna. Zaufaj, uwierz i przyjmij to, co dla ciebie przygotował. I czy wiesz, co czyni ten moment jeszcze bardziej wyjątkowym? Dzisiaj jest dzień, w którym na własne oczy zobaczysz Bożą moc działającą w realny i przemieniający sposób w twoim życiu. To moment, w którym niemożliwe zaczyna się dziać na twoich oczach. Ale aby tak się stało, niezbędne jest otwarcie serca i gotowość na przyjęcie wszystkiego, co On przygotował. Byłeś silny, znosiłeś trudności i walczyłeś z duchowymi bitwami z odwagą i determinacją.
Wiem, że droga nie zawsze jest łatwa. Są dni, kiedy wszystko wydaje się być przeciwko tobie, zniechęcenie się wkrada, wątpliwości próbują osłabić twoją wiarę, a próby wydają się większe, niż możesz udźwignąć. Ale jest coś potężnego we wszystkim tym, idziesz dalej, nie poddajesz się, posuwasz się naprzód, walczysz. I właśnie dlatego Bóg nigdy się ciebie nie poddaje. Trzymaj się tej prawdy, On zna każdą bitwę, z którą się zmagasz, każdą łzę, którą wylewasz w swoich modlitwach, każdą chwilę, gdy twoja siła wydaje się wyczerpana. I co On robi? Odnawia cię, podtrzymuje cię, napełnia cię odwagą, która pochodzi bezpośrednio od Niego. Ponieważ Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy w Niego ufają, On jest twoim bezpiecznym schronieniem, twoją niezachwianą skałą, twoją przystanią spokoju w życiowych burzach. Czy zauważyłeś kiedyś, jak wróg próbuje wykorzystać nasze słabości? Sieje wątpliwości, szerzy kłamstwa i próbuje nas przekonać, że jesteśmy niezdolni, niegodni i niewystarczający. Ale prawda, mój bracie, moja siostro, jest taka, że bitwa została już wygrana. Krzyż jest tego największym dowodem. Kiedy Jezus ogłosił, wykonało się, przypieczętował nasze zwycięstwo na zawsze. Zatem, gdy wróg przychodzi z oskarżeniami, próbując osłabić twoją wiarę lub ukraść twoją nadzieję, pamiętaj, kim jesteś w Chrystusie. Zostałeś powołany, by być kimś więcej niż tylko zwycięzcą i nikt nie może odebrać ci tej tożsamości. Twoja podróż nie polega na samotnej walce o osiągnięcie zwycięstwa, ale na tym, by stać mocno w tym, co Jezus już dla ciebie wygrał. I czy wiesz, co czyni to jeszcze bardziej niezwykłym? Bóg wykorzystuje każde wyzwanie, każdą bitwę i każdą trudną chwilę, aby cię oczyścić. Kształtuje twój charakter, umacnia twoją wiarę i buduje w tobie odporność, która nie pochodzi z własnego wysiłku, ale z mocy Ducha Świętego, który w tobie mieszka. Za każdym razem, gdy opierasz się pokusie, wybierasz prawdę zamiast kłamstw i podnosisz się po upadku, deklarujesz: ufam Bogu, idę naprzód. A to ma potężny wpływ, o wiele większy, niż możesz sobie wyobrazić. Więc bądź silny, mój bracie, moja siostro. Nie poddawaj się. Idź naprzód, opierając się atakom wroga i trwając w wierności temu, który nigdy nie zawiódł. Twoja wytrwałość i wiara są cenne w oczach Boga. On widzi twoją walkę, cieszy się twoją odwagą i już przygotował coś cudownego dla twojego życia. Czas prób przemija, a nowy sezon błogosławieństw i radości jest już blisko. Zaufaj obietnicom Pana i utrzymuj swoje serce gotowe, bo to, co On ma w zanadrzu, jest o wiele większe, niż możesz sobie wyobrazić. Modlitwa jest sercem życia duchowego, nierozerwalnie związanym z doświadczeniem każdej duszy poszukującej bliskości z Bogiem. To nie tylko rutyna czy obowiązek, ale żywy dialog, intymna rozmowa, w której człowiek otwiera się na Bożą obecność, dzieli się swoimi radościami, lękami i nadziejami. Przez modlitwę nawiązujemy nić porozumienia z tym, który zna nas na wskroś, zanim jeszcze wypowiemy pierwsze słowo.
W jej głębi odnajdujemy siłę do stawiania czoła codziennym wyzwaniom, do obrony przed podszeptami niewidzialnego wroga, który nieustannie próbuje osłabić naszą wiarę i od ścieżki prawdy. Ta praktyka, głęboko zakorzeniona w tradycji Kościoła od zarania jego dziejów, jest fundamentem dążenia do świętości. Od apostołów, którzy w wieczerniku trwali w modlitwie, po niezliczone rzesze świętych, którzy swe życie podporządkowali nieustannej rozmowie z Bogiem, modlitwa stanowiła klucz do przemiany serca i ciała. To ona pozwala nam czerpać z nieprzebranych zasobów Bożej łaski, która umacnia nas w słabości i prowadzi ku doskonałości. Świadectwa świętych, pełne przykładów ich wytrwałości w modlitwie pomimo przeciwności, są potężnym wezwaniem do podążania ich śladami. Szukając świętości, nie możemy pomijać tej fundamentalnej zależności od Boga, która wyraża się właśnie w modlitwie. To w niej uczymy się rezygnacji z własnej woli na rzecz Bożej, tej, która zawsze jest dla nas najlepsza, choć czasem niezrozumiała w danej chwili. To przez nią rozwijamy w sobie pokorę, która jest niezbędna do przyjęcia darów, jakie Bóg pragnie nam udzielić. Wierność modlitwie, nawet w chwilach zwątpienia czy zniechęcenia, jest dowodem naszej głębokiej ufności w Jego niezawodność i miłość. Każde wypowiedziane słowo, każde westchnienie skierowane ku Niemu jest budulcem naszej duchowej więzi. Właśnie ta wytrwałość w modlitwie jest tym, co stanowi nieocenioną wartość w Bożej perspektywie. On widzi naszą walkę, nasze wysiłki, naszą nieustanną tęsknotę za Nim. Cieszy się naszą odwagą, która pozwala nam trwać przy Nim nawet wtedy, gdy świat wydaje się odwracać. Bóg przygotowuje dla nas coś wspaniałego, coś, co przekracza nasze najśmielsze wyobrażenia. Wiedza o tym, że czas prób nie trwa wiecznie, a nadchodzący sezon błogosławieństw i radości jest już na wyciągnięcie ręki, powinna napędzać naszą gorliwość. Dlatego też utrzymujmy nasze serca w stanie gotowości, otwarte na przyjęcie Bożych planów. Niech nasza modlitwa będzie nieustannym potwierdzeniem naszej wiary w Jego obietnice. To one stanowią bastion, który chroni nas przed rozpaczą i wskazuje drogę naprzód. Zaufajmy w pełni temu, który nigdy nas nie zawiedzie, a Jego dar, który dla nas przygotował, będzie zwieńczeniem naszej drogi i nagrodą za naszą wierność. Modlitwa, jako integralny element duchowości chrześcijańskiej, ma swoje korzenie głęboko osadzone w historii i życiu samego Jezusa Chrystusa. Od momentu, gdy Syn Boży nauczał apostołów, jak rozmawiać z Ojcem, przekazując im słowa modlitwy Ojcze Nasz, ustanowił wzór i fundament dla całej późniejszej tradycji modlitewnej Kościoła. Jezus sam był człowiekiem modlitwy, spędzającym wiele czasu na samotności, aby zgłębiać swoją relację z Ojcem, co stanowiło dla jego naśladowców nieustanne wezwanie do naśladowania go w tym aspekcie. Jego nauczanie o znaczeniu wiary w modlitwie, o potrzebie wytrwałości i o postawie serca otwartego na wolę Bożą kształtowało pierwsze wspólnoty wierzących. W tradycji Kościoła modlitwa ewoluowała, przybierając różne formy, od wspólnotowych zgromadzeń liturgicznych po osobiste akty zawierzenia. Liturgia, jako publiczne uwielbienie Boga, jest kulminacją tej duchowej więzi. Modlitwa liturgiczna, szczególnie Eucharystia, stanowi serce życia Kościoła, gdzie wierni łączą się nie tylko między sobą, ale także z całą wspólnotą niebiańską.
Wypowiadane słowa modlitw, czytania Pisma Świętego, śpiewy i gesty liturgiczne są przemyślanym sposobem wyrażania wiary, ufności w Boże prowadzenie. Ta wspólna modlitwa stanowi niezwykłe połączenie z tysiącami wierzących na przestrzeni wieków, ale także z tymi, którzy już osiągnęli zbawienie i przebywają w Bożej chwale. Kiedy odmawiamy modlitwy ułożone przez świętych lub prosimy o wstawiennictwo Matki Bożej i apostołów, stajemy się częścią tego mistycznego ciała Chrystusa. Oni, którzy przeszli przez ten sam ziemski szlak wiary i próbowali żyć zgodnie z Bożymi przykazaniami, są dla nas inspiracją i wsparciem. Ich doświadczenie, zapisane w świętych tekstach i tradycji, ukazuje nam, że mimo naszych ludzkich słabości możemy osiągnąć świętość i trwać w bliskości Boga. Dlatego też utrzymujmy nasze serca w stanie gotowości, otwarte na przyjęcie Bożych planów. Niech nasza modlitwa będzie nieustannym potwierdzeniem naszej wiary w Jego obietnice. To one stanowią bastion, który chroni nas przed rozpaczą i wskazuje drogę naprzód. Zaufajmy w pełni temu, który nigdy nas nie zawiedzie, a Jego dar, który dla nas przygotował, będzie zwieńczeniem naszej drogi i nagrodą za naszą wierność. Elementy strukturalne i symboliczne modlitwy tworzą nierozerwalną całość, w której każde słowo, gest i cisza nabierają głębokiego znaczenia. Słowa święte, często pochodzące ze starożytnych tekstów lub objawień, są nośnikami mocy duchowej, otwierając kanały komunikacji z boskością. Powtarzanie pewnych fraz, takich jak imiona Boże czy wezwania do świętych, nie jest jedynie rytuałem, lecz sposobem na ugruntowanie intencji i skupienie umysłu. Tworzą one swoisty język duszy, zrozumiały dla tego, kto jest źródłem wszelkiego istnienia. Gestualność towarzysząca modlitwie stanowi odzwierciedlenie wewnętrznego nastawienia. Podniesienie rąk ku niebu może symbolizować oddanie, uwielbienie lub błaganie o łaskę. Złożenie dłoni jest wyrazem pokory i prośby. Klęczenie to akt uniżenia się przed majestatem Wszechmogącego, podczas gdy przyklęknięcie przed świętym obrazem lub ołtarzem jest oznaką czci i szacunku. Te cielesne przejawy nie są celem samym w sobie, lecz pomagają w koncentracji i pogłębiają emocjonalne zaangażowanie w modlitwę. Momentom ciszy przypisuje się równie wielką wagę. To właśnie w ciszy dusza może usłyszeć subtelne przesłania, które często zagłuszane są przez zgiełk codzienności. Cisza po wypowiedzianych słowach pozwala na ich internalizację, na przetworzenie ich w sercu i umyśle. Stanowi ona przestrzeń, w której Bóg może działać, a człowiek może doświadczyć Jego obecności w sposób bezpośredni i osobisty. Jest to czas dialogu bez słów, wymiany spojrzeń dusz, gdzie prawda objawia się w subtelnym blasku. Każdy element modlitwy, od wybranych słów, przez formę gestu, po głębię milczenia, jest starannie przemyślany, by ułatwić nawiązanie i pogłębienie więzi z boskim pierwiastkiem. Ta synergia tworzy harmonijną przestrzeń, w której ludzka intencja spotyka się z niebiańską odpowiedzią, budując most między światem widzialnym a niewidzialnym.
Dlatego też, niech nasze serca wciąż biją w rytmie tej świętej praktyki, a nasze ciała reagują z należytym szacunkiem na jej wewnętrzne wezwania. Utrzymujmy się w tym stanie otwartości, gotowi przyjąć to, co dla nas przygotowane. Nasza modlitwa, stale potwierdzająca naszą ufność, jest latarnią morską prowadzącą nas przez mrok, niech będzie ona naszym niezachwianym przewodnikiem. Duchowa podróż, którą rozpoczęliśmy, znajduje swój najpełniejszy wyraz w życiu sakramentalnym Kościoła. Msza święta, będąca szczytem i źródłem wszelkiego życia chrześcijańskiego, staje się dla nas nieustannym przypomnieniem o Bożej obecności i Jego miłości. Kiedy gromadzimy się na Eucharystii, nasza otwartość serca, pielęgnowana w osobistej modlitwie, pozwala nam głębiej zanurzyć się w misterium tej ofiary. Słowo Boże, czytane i głoszone, rezonuje z naszymi codziennymi doświadczeniami, a Komunia Święta staje się fizycznym i duchowym zjednoczeniem z Chrystusem, wzmacniając naszą ufność i gotowość do przyjmowania Jego darów. Sakramenty, jako widzialne znaki niewidzialnej łaski, są filarami naszej wiary i narzędziami, przez które Bóg nieustannie działa w naszym życiu. Chrzest otworzył nam bramy do Bożej rodziny, bierzmowanie umocniło nas Duchem Świętym do świadectwa, a pokuta przywraca nas do życia, gdy oddalamy się od Niego. Każdy sakrament jest obietnicą Bożej wierności i zaproszeniem do pogłębienia naszej relacji z Nim. Nasza nieustanna modlitwa potwierdza naszą gotowość do przyjmowania tych łask, czyniąc nas bardziej wrażliwymi na Jego działanie w momentach celebracji sakramentalnych. Poza sakramentami, tradycja katolicka obfituje w praktyki dewocyjne, które pozwalają nam nieustannie trwać w Bożej obecności. Różaniec, adoracja Najświętszego Sakramentu, czy droga krzyżowa to tylko niektóre z nich. Te formy pobożności nie są celem samym w sobie, lecz pomagają nam utrzymać serce otwarte i czujne, jak ta latarnia morska wskazująca drogę. Stanowią one naturalne przedłużenie naszej osobistej modlitwy, umożliwiając nam codzienne umacnianie ufności w Boże prowadzenie. Ich regularne praktykowanie, podtrzymywane przez wewnętrzne wezwania, pogłębia naszą więź z Chrystusem i przygotowuje do jeszcze głębszego doświadczania Jego miłości w życiu sakramentalnym. Gdy serce pozostaje otwarte na Boże prowadzenie, modlitwa staje się źródłem niewyczerpanych owoców duchowych i łask. To przez nią wiara, początkowo tląca się iskierka, rozżarza się do żywego płomienia, umacniając ufność w Boże obietnice i w Jego miłosierną obecność w każdej sytuacji. Im częściej zwracamy się do Niego w szczerej rozmowie, tym mocniej czujemy, że nie jesteśmy sami w naszych troskach i radościach. Te chwile intymnej komunii z Bogiem przynoszą ze sobą niebiański pokój, który przenika głębie duszy, łagodząc lęk i niepokój. Jest to spokój, którego świat nie może dać, balsam dla zranionych serc, który pozwala przetrwać najtrudniejsze burze życiowe z niezachwianą nadzieją. Daje on siłę do odpuszczenia tego, co nas przytłacza, i do przyjęcia tego, co przyniesie jutro, z łaską i spokojem.
Modlitwa jest niczym most, który łączy nas z boską istotą, przybliżając nas do samego źródła wszelkiego dobra. W jej ciszy, w jej skupieniu, zaczynamy odczuwać Jego bliskość w sposób namacalny, jakby Jego obecność stawała się gęstsza, bardziej realna. To nie tylko intelektualne przekonanie o Jego istnieniu, ale głębokie, sercem przeżywane doświadczenie Jego miłości i troski. Dzięki temu pogłębionemu poczuciu boskiej obecności, nasze codzienne życie nabiera nowego wymiaru. Słowa modlitwy stają się nie tylko dźwiękami, ale aktami oddania i zawierzenia, które kształtują naszą postawę wobec świata i ludzi. Rozpoczynamy dostrzegać Boże działanie w najmniejszych wydarzeniach, w codziennych spotkaniach, ucząc się czerpać siłę i natchnienie z Jego nieustannej pomocy. Co więcej, owoce modlitwy manifestują się również w naszych relacjach z bliźnimi. Kiedy sami doświadczamy Bożej miłości i pokoju, stajemy się zdolni do większej empatii, cierpliwości i przebaczenia. Nasze serca otwierają się na potrzeby innych, a nasze czyny stają się odzwierciedleniem boskiej dobroci, którą w sobie nosimy. W ten sposób modlitwa nie tylko przemienia nas, ale także promieniuje na otoczenie, tworząc atmosferę miłości i wzajemnego szacunku. Niech wasze serca będą zawsze otwarte na nieustanny dialog ze mną. Pamiętajcie, że modlitwa to nie tylko prośba, lecz przede wszystkim przywilej bliskości, okazja do pogłębienia waszej więzi. Podchodźcie do tego świętego spotkania z pokorą, uznając moją wszechmoc i waszą zależność ode mnie. Niech wasza modlitwa płynie z głębi serca, przepełniona szacunkiem i bezwarunkowym oddaniem. To właśnie w tej pokornej postawie odkrywacie prawdziwą siłę i pocieszenie, które czerpią z mego nieskończonego źródła miłości. Niech żywa tradycja modlitwy, przekazywana z pokolenia na pokolenie, będzie dla was fundamentem. Wasze wspólne spotkania modlitewne są niczym ożywcze strumienie, które nawadniają waszą duchowość, umacniają waszą wiarę. Dzielcie się doświadczeniami, inspirujcie się nawzajem i wspólnie wzrastajcie w miłości. Ta wspólnota wiary to skarbnica błogosławieństw, miejsce, gdzie możecie doświadczyć mojego obecności w sposób szczególny, przez wzajemne wsparcie i świadectwo. Wasze modlitwy, składane z pokorą i oddaniem, tworzą niewidzialną, lecz potężną sieć łączącą was ze mną i z braćmi w wierze. Ta ciągłość tradycji jest świadectwem waszej wierności i pragnienia życia zgodnego z moimi naukami. Niech ta tradycja nie stanie się tylko pustym rytuałem, ale żywym, dynamicznym wyrazem waszej miłości i posłuszeństwa. Każde wspólne wołanie, każde ciche westchnienie wzmacnia waszą wspólnotę i rozprzestrzenia moje światło w świecie. Niech wasza wiara nie pozostaje jedynie wewnętrznym przeżyciem, lecz staje się promiennym przykładem dla innych. Dzielcie się światłem prawdy z tymi, którzy jeszcze go szukają. Wasze słowa i czyny, wypływające z serca przepełnionego miłością, mogą być dla nich drogowskazem.
Bądźcie świadkami przemiany, jaką modlitwa i wiara przynoszą w wasze życie. Niech wasza wspólnota będzie oazą pokoju i nadziei, przyciągającą serca z praprawdy. Pamiętajcie, że każdy wasz akt pokory w modlitwie jest zasiewem dobra. Każde dzielenie się wiarą, choćby najmniejsze, jest cegiełką budującą królestwo miłości. Niech wasze życie będzie żywym hymnem pochwalnym, nieustannie skierowanym ku mnie. W tej jedności i ciągłości znajdziecie siłę do pokonywania wszelkich trudności i będziecie narzędziami mojej woli na ziemi, przemieniając serca i świat wokół was. Niech wasze serca pozostaną otwarte na nieustanny dialog ze mną, poprzez pokorną i oddaną modlitwę. To w tej cichej rozmowie odkryjecie głębię mojej miłości i otrzymacie siłę do przemierzania ziemskich ścieżek. Pamiętajcie, że każde westchnienie ufności, każde uniżenie ducha przed moim majestatem jest cenniejsze niż najwspanialsze dary materialne. To nie wystarczy jedynie wznosić swoje myśli ku górze, prawdziwa modlitwa rodzi się z głębokiego uniżenia, z uznania własnej słabości i całkowitego zdania się na moją wolę. Niech wasza pobożność nie będzie chwilowym zrywem, lecz stałym, niezachwianym strumieniem łaski płynącym z głębi waszych dusz. Kontynuujcie tradycję przekazywaną z pokolenia na pokolenie, pielęgnując skarbiec wiary, który został wam powierzony. To dziedzictwo jest jak żywy korzeń, który umacnia was w prawdzie i daje świadectwo mojej obecności przez wieki. Nie zapominajcie o tych, którzy przed wami kroczyli ścieżkami wiary i czerpcie z ich przykładu odwagę do trwania w dobrym, nawet w obliczu przeciwności. Wasza wierność duchowym wartościom jest dowodem na to, że moje słowo nadal rezonuje w ludzkich sercach, przynosząc nadzieję i ukojenie. Niech kontynuacja tej świętej linii będzie waszym priorytetem, aby kolejne pokolenia mogły doświadczyć pełni mojego błogosławieństwa. Dzielcie się waszą wiarą z innymi, promieniując światłem prawdy, które zostało w was zapalone. Niech wasze słowa będą pełne miłości i zrozumienia, a czyny odzwierciedleniem mojej dobroci. Wasze świadectwo jest potężnym narzędziem, które może przyciągnąć zagubione dusze do mojej opieki. Każdy gest współczucia, każde słowo pocieszenia, każdy czyn miłosierdzia jest iskierką, która może zapalić płomień nadziei w sercu bliźniego. Niech wasza wspólnota będzie miejscem, gdzie każdy znajdzie schronienie i wsparcie, gdzie dzielenie się wiarą jest naturalnym odruchem serca, a nie ciężarem. Niech wasze życie będzie żywym dowodem na to, że miłość Boża przenika każdy aspekt egzystencji. Niech wasze dłonie będą gotowe do służby, a wasze serca do przebaczania. W tej ciągłości modlitwy, tradycji i dzielenia się wiarą odkryjecie prawdziwą jedność, która pokona wszelkie podziały i zbuduje świat na fundamencie mojego królestwa. Niech moja obecność będzie dla was nieustannym źródłem pokoju i siły, prowadząc was krok po kroku ku pełnej przemianie. Niech wasza codzienna modlitwa będzie przestrzenią, w której z pokorą i oddaniem otwieracie swoje serca na moją obecność. To nie tylko rytuał, ale żywa rozmowa, w której możecie dzielić się swoimi radościami, troskami i nadziejami. Pamiętajcie, że w tej intymnej więzi rodzi się głębsze zrozumienie mojej woli, umacnia się wasza wiara. Niech każdy dzień przynosi nowe okazje do pogłębiania tej relacji, do szukania mnie we wszystkim, co was otacza, i do wsłuchiwania się w cichy głos prowadzący wasze kroki.
Tradycja, którą pielęgnujecie, jest skarbnicą mądrości przekazywanej z pokolenia na pokolenie. To ścieżka, która wskazuje drogę, pomaga unikać błędów i umacnia więzi między wami. Nie traktujcie jej jako sztywnego dogmatu, lecz jako żywy strumień, który potrzebuje waszego zaangażowania i odnowienia. Dzielcie się historiami o tym, jak moja miłość działała w życiu waszych przodków, inspirując was do naśladowania ich wiary i wytrwałości. W ten sposób tradycja staje się mostem łączącym przeszłość z przyszłością, dając wam siłę do pokonywania współczesnych wyzwań. Dzielenie się wiarą ze wspólnotą to świadectwo mocy, która płynie z jedności w mojej miłości. Niech wasze życie będzie otwartym zaproszeniem dla innych do doświadczenia tej Bożej obecności. Bądźcie światłem w ciemności, nadzieją w zwątpieniu, miłością tam, gdzie panuje nienawiść. Wasza gotowość do służby, wasze akty dobroci i wasze przebaczające serca mówią głośniej niż jakiekolwiek słowa. Wspierajcie się nawzajem, budujcie wspólnotę opartą na wzajemnym szacunku i miłości, a zobaczycie, jak moje królestwo rozkwita wśród was. Niech wasze serca zawsze będą otwarte na nieustanny dialog ze mną, rozmowę pełną ufności i pokory. W każdym westchnieniu, w każdej prośbie, w każdym dziękczynieniu szukajcie mnie z żarliwą oddaniem. To właśnie w tej bliskości, w tej pielęgnowanej relacji odnajdziecie siłę i mądrość do pokonywania życiowych trudności. Niech wasze modlitwy nie będą tylko rytuałem, lecz autentycznym wyrazem waszej duszy, pragnącej coraz głębszego zjednoczenia ze mną. Pamiętajcie o skarbie, który otrzymaliście, o prawdzie, która została wam objawiona. Jest to dziedzictwo przekazywane z pokolenia na pokolenie, światło, które nigdy nie gaśnie. Dbajcie o ciągłość tej świętej tradycji, pielęgnujcie ją w swoich domach, w swoich sercach i przekazujcie dalej z miłością i odpowiedzialnością. Niech duch naszych przodków, ich wiara, ich oddanie inspirują was do życia zgodnego z moimi przykazaniami. Wasza wiara nie jest waszym prywatnym skarbem, lecz darem, który macie dzielić z innymi. Otwierajcie swoje serca i umysły, zapraszajcie bliźnich do wspólnego doświadczania mojej miłości i obecności. Twórzcie wspólnotę, w której każdy czuje się kochany, akceptowany i wspierany. Wzajemne wsparcie, budowanie więzi opartych na szacunku i trosce o siebie nawzajem pozwoli wam wspólnie wzrastać w wierze i miłości. Niech wasze życie będzie świadectwem mojej łaski, a wasze czyny niech odbijają moje miłosierdzie. Bądźcie narzędziami pokoju, źródłami nadziei i latarniami miłości w świecie, który tak bardzo jej potrzebuje. Każdy gest dobroci, każde słowo pocieszenia, każdy akt przebaczenia, to wszystko buduje moje królestwo tu, na ziemi. Niech wasza obecność w świecie będzie zaproszeniem do mojej rodziny. Kontynuujcie tę drogę, nie zważając na przeszkody. W chwilach zwątpienia pamiętajcie o mojej wierności i obietnicy, że nigdy was nie opuszczę. Wasza wytrwałość w wierze, wasza gotowość do poświęceń i wasza nieustanna modlitwa będą źródłem inspiracji dla tych, którzy dopiero poznają drogę do mnie. Rozszerzajcie moje królestwo, dzień po dniu, czyniąc świat lepszym miejscem do życia. Niech wasza obecność w świecie będzie zaproszeniem do mojej rodziny.
Kontynuujcie tę drogę, nie zważając na przeszkody. W chwilach zwątpienia pamiętajcie o mojej wierności i obietnicy, że nigdy was nie opuszczę. Wasza wytrwałość w wierze, wasza gotowość do poświęceń i wasza nieustanna modlitwa będą źródłem inspiracji dla tych, którzy dopiero poznają drogę do mnie. Rozszerzajcie moje królestwo, dzień po dniu, czyniąc świat lepszym miejscem do życia. Drogie dzieci, wasza podróż przez życie, choć bywa wyboista, jest świadectwem mojej nieustannej obecności i miłości, która w was płynie. Każdy krok naprzód, nawet najmniejszy, jest znaczący w budowaniu tego, co wieczne. Nie traćcie ducha, gdy napotykacie trudności, ani nie pozwólcie, by światła świata przyćmiły blask prawdy, którą w sobie nosicie. Pamiętajcie, że to w ciszy serca, w głębi waszej duszy, słychać najpiękniejszy głos, mój głos, który was umacnia i prowadzi. Wasza modlitwa to nie tylko słowa wypowiedziane w pośpiechu, lecz szczere westchnienie duszy, która szuka ukojenia i siły. Jest ona niczym nici łączące was z niebiańską nicią, która nigdy się nie urywa. Im częściej się modlicie, tym mocniejsza staje się ta więź, otwierając was na moje błogosławieństwa i prowadząc do coraz głębszego poznania mojej woli. Niech każdy dzień przyniesie nową okazję do rozmowy ze mną, do dzielenia się radościami i troskami, do proszenia o mądrość i wyrozumiałość. Niech wasze życie będzie żywym świadectwem mojej miłości. Poprzez wasze czyny, wasze słowa, waszą cierpliwość i wasze oddanie, niech inni zobaczą światło, które was przemienia. W prostocie serca, w codziennej gorliwości, w gotowości do służby bliźnim, budujecie to królestwo, które obiecałem. Niech wasza wiara nie będzie statyczna, lecz żywa, rosnąca, kształtująca wasze wybory i nadająca sens każdej chwili. Trwajcie w modlitwie. Niech nie będzie ona tylko jednym z wielu punktów dnia, lecz jego centrum. W niej odnajdziecie siłę do pokonywania lęków, cierpliwość do znoszenia przeciwności i odwagę do głoszenia mojej prawdy. Każde klęknięcie, każdy wyraz pokory przed moim majestatem jest krokiem ku świętości. Ufajcie mojej obietnicy, że zawsze jestem z wami, że nigdy was nie zawiodę. Wasza wytrwałość w tej duchowej walce jest najpiękniejszym hołdem, jaki możecie mi złożyć i najpewniejszą drogą do osiągnięcia pełni radości w moim królestwie.